Witajcie wszyscy, z tej strony Sarlen, a to jest tryb współpracy StarCraft 2 Legacy of the Void i przed wami mutator, czyli jakiś cotygodniowy mutator. Co my mamy tym razem? Pociąg żywych trupów na całym Tarsonis pełny zainfekowanych terran są na ziemi, są w pociągach, zanim się spostrzeże, będą też w waszych bazach. Okej. W chwili śmierci powiem zainfekowanych terran, na całej mapie co jakiś czas pojawiają się wrodzy zainfekowani, ciemność przestaje być widoczna na minimapie, kiedy znikną z pola widzenia graczy. No dobrze, no na szczęście bodajże przy Kerrigan mogę rozsiewać trochę biomasy. Jestem gotowy. Poziom trudności normalny, nie przeciążajmy się, bo jeszcze mi się nie uda wygrać. Tylko chciałbym zobaczyć gdzieś w życiu te zwykłe mutatory, ale to... O i znowu Abathur. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Abathur i Kerrigan. O, gościu trochę już musiał w nim grać, bo dopiero od piątego poziomu można brać udział w tych mutatorach tygodnia. To, co czytałem na koniec ostatniego materiału ze StarCrafta. Ale dobrze. Będzie zergowo. Będziemy rozprzestrzeniać biomasę. Bardzo dobrze.
Dostałem kontrakt, który może was zainteresować. Amon wykorzystuje starą sieć kolejową na Tarsonis do transportowania podejrzanego ładunku Fundacji Mobiusa. Wynajęto mnie do zniszczenia tych pociągów, ale brakuje mi ludzi. Pomyślałem więc o was. Co wy na to? Wchodzicie w to?
Jak na lato. Ta, jasne, ziomek. Niecka, dwa kafle. To mogę zacząć chyba zbierać gaz powoli.
Potrzebujemy dodatkowych nadrządców.
Mam miałem 13 na 14, no Isza, zlituj się. Dobra, i też rozstawienie obcych nadrządców będzie w tym momencie istotne dosyć. Ty. Mówili, że będą w bazie, więc będzie trzeba po prostu jakąś obronę rozstawić. No, na przykład sporo queenów. Na przykład. Queeny zawsze spoko. Ulepszenie dla Kerrigan, a tutaj to jest badania w komorze ewolucyjnej. No przecież. Dobra, przyspieszony metabolizm. No coś te moje dronki powoli gaz zbierają. Abathurze? A, ty już rozsiewasz to swoje. Dobrze.
A, Queena mogę zacząć tworzyć. Czyli królową, no. Już mówię po angielsku, no, oglądałem ostatnio StarCrafta i też trochę sam pograłem, więc... No. Czy ja chcę się bawić w szybkość ruchu zerglingów? Tak, będę potrzebował tutaj na pewno ruchomej i mobilnej armii. Zresztą.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Cicho, cicho. Dobra, do Kerrigan jeszcze trochę. Muszę zacząć zbierać surowce. No i ulepszyć Kerrigan. Dobra, jest mój pierwszy Queen. Aktualnie zajmę się... O, wymaga leżę. Nie mam spamu.
Powij więcej. Metamorfoza ukończona.
Spadaj, ziomek. Lask, no, wiesz, o co chodzi. Dobra. Chcę stworzyć kolejną królową, bo i tak będziemy rozsiewać te tumory wszędzie, gdzie się da. A z kolejną królową, no, te królowe będę mógł wysyłać z armią. Prawdę mówiąc. O to mi generalnie chodzi nawet teraz. Dobra, jest.
Ewolucja zakończona.
Jaka ewolucja? A, już to badałem dla Kerrigan, okej.
Jestem ponad śmiercią.
I już idą pierwsi zainfekowani Terranie.
To niewykonalne.
Dobra, dobra. Tu idzie Queen. Zerglingi! Więcej zerglingów. Lubimy zerglingi. Leżę. Więcej życia. No i tak też atakuje sobie właśnie Queen.
Widzę wasz cel. Rozwalcie ten pociąg, zanim dotrze na miejsce.
Cel próbuje uciec. Zostanie przechwycony.
Ale którędy on próbuje uciec? To mi niech ktoś powie.
O co chodzi? Twoja królowa słucha.
Potrzebujemy więcej nadrządców.
Tak?
Dobra, nie, niestety muszę się obyć bez królowych tutaj, tak szczerze mówiąc.
Streszczaj się.
Nasze wojska są atakowane.
Wrodzy terranie. Zabić ich.
Nasi sojusznicy walczą.
Przekazywanie sił regeneracyjnych zergów.
Mów.
Leczenie.
Nadchodzą siły wroga. Zabić ich wszystkich.
Cel główny zniszczony.
Wróg wyeliminowany.
Dobra.
Wykorzystamy ciała naszych wrogów jako surowce.
Dobra, zerglingi się zbytnio nie spisują.
O co chodzi?
Muszę wyewoluować
Nasze wojska nawiązały walkę z wrogiem.
w co innego.
Nasi sojusznicy walczą.
Mów. Potrzebuję odpowiedzi. Twoja królowa słucha.
Zabiliście mi Queena.
Streszczaj się.
Dobra, mutatory są cięższe.
Moje poszukiwania trwają.
Czy ja mam w ogóle możliwość produkcji karaczanów?
Nasi sojusznicy walczą.
Nie. Ty masz to, więc oddaj to. Dobra. Shit.
Tak? Mów, czego chcesz.
Dobra, to jest już jako leżę.
Skupisko uli jest atakowane.
Dowódcy, musicie złapać pociąg. Chyba nie chcecie, żeby wam uciekł, co?
Nie, nie chcecie, ale muszę też zadbać o własną
Potrzebujemy więcej minerałów.
armię. Ten akurat idzie dołem, z tego co mi się wydaje.
Co masz zabić jutro?
Królowo, aura asymilacji jest gotowa.
Zabij dziś.
Damn it. Ej, to jest naprawdę cięższej.
O co chodzi?
Tumor biomasy jest atakowany.
Czy ja chciałem jakieś ulepszenie Kerrigan? Tak. No, na
Zamieniam się w słuch.
szczęście mi to odpuścili. Mogę produkować hydraliski? Mogę. Dwa, trochę mało.
Zaszłam.
Dobra, trzeci.
Mów. Jestem rojem.
Tumor biomasy jest atakowany.
Twoja królowa słucha.
Następuje regeneracja. Uleczy armię.
Streszczaj się. Tak? Potrzebuję odpowiedzi.
Ewolucja ukończona.
Za mało minerałów. Skupisko uli jest atakowane.
Poradzą sobie. Dobra, z tej zerglingi muszę sobie odpuścić.
Skupisko uli. Cel główny został zniszczony.
Osiągnięto satysfakcjonujący rezultat.
Dobra, muszę dojść do...
Przygotujcie się. Siły wroga się zbliżają.
Jest atakowane.
Odważnie. Moje poszukiwania. Twoja królowa słucha.
Swarmhosty! Jej!
Tak?
Nie czy mi się to podoba, czy nie, ja się muszę...
Potrzebujemy więcej minerałów.
Cicho.
Potrzebujemy więcej minerałów. Skupisko uli jest atakowane. Metamorfoza zakończona.
Przekazywanie sił regeneracyjnych zergów. Leczenie.
Uwaga, kolejny pociąg wyruszył w drogę.
Dobra, muszę sobie to uleczyć trochę. Jedno i drugie jest najlepsze, jest najgorsze.
Tak? Mów.
Nasi sojusznicy walczą.
Zamieniam się w słuch. Odważnie. Biomateria wroga zapewni nam O co chodzi? Wróg jest ogłuszony.
Potrzebuję odpowiedzi.
Do ataku! Już! Jestem rojem.
Pociągi na południowym torze są szybsze niż reszta. Możecie spróbować je zatrzymać, ale musicie działać szybko.
Jestem rojem. Mów. Moje poszukiwania trwają. Twoja królowa słucha.
Cel główny został zniszczony.
Wzorzec ucieczki nieefektywny. Łatwy do powstrzymania.
Nasze wojska są atakowane.
Zaszłam tak daleko. Co masz zabić jutro? Twoja królowa słucha.
Skupisko uli jest atakowane.
Zaczyna się walka. Moje Mów.
Nadciągają wrogie organizmy. Trzeba zabezpieczyć obwód.
Jestem rojem.
Dobra, może uda mi się ten pociąg zatrzymać.
Baza naszych sojuszników jest zagrożona.
Wiem, że nic nie mówiłem przez pewien czas, ale
Nasi sojusznicy walczą. Potrzebujemy więcej wespanu.
ja się generalnie skupiam.
Skupisko uli jest atakowane.
Następuje regeneracja.
O co chodzi?
Baza ewolucja zakończona.
Uleczy armię.
O, szlak.
Skupisko uli jest atakowane. Aura asymilacji jest już gotowa.
Tak?
Baza naszych sojuszników jest zagrożona. Atakowany. Nasi sojusznicy.
Pociągi wyruszyły z dwóch stacji jednocześnie. Chyba zależy im na planowym przejeździe.
Wiem, co chciałem pójść. Ultraliski.
Za mało wespanu. Tumor biomasy jest Nasi sojusznicy walczą.
Nasi atakowani.
Dobra, to sobie poradzi.
Mów. Zaszłam tak daleko. Moje poszukiwania trwają.
Nie no, to jest cięższe.
Królowo, unieruchamiająca fala jest...
Baza naszych sojuszników jest.
Jak na razie dobrze nam idzie.
Zagrożona.
Skasowaliśmy już połowę ich pociągów.
Nasze wojska nawiązały walkę z Nasi sojusznicy walczą.
Mów, czego chcesz.
A, pociąg! <laughs> Czego nikt mi nie mówi, że tu pociągu nie ma?
Przekazywanie sił regeneracyjnych
Zakończona.
Odważnie.
zergów. Leczenie w toku.
Skupisko uli jest atakowane.
Pora zasymilować trochę surowców.
Dobra, to sobie poradzą.
Cel główny zniszczony.
Rój niepowstrzymany. Nie można uciec.
Powij więcej nadrządców. Skupisko uli jest atakowane.
Niech cię, gościu, chudy byk z tym.
O co chodzi? Odważnie. Przygotujcie się. Nadchodzi atak.
Dobra, jest gorzej, jest ciężej.
Zaszłam tak daleko.
Myślałem, że to będzie w miarę łatwe, że wszystko bikrasna. Tutaj widzę, nawet nie bardzo mogę rozszerzać rozsiewać creep.
Ewolucja. Nasi sojusznicy walczą.
To tu, to tu.
Tak?
O nie!
Następuje regeneracja.
O co chodzi?
Ej, gościu, teraz to ty masz w łeb.
Uleczy armię.
Wróg jest w moich rękach. Ruszajcie i zabijcie ich!
Skupisko uli jest atakowane.
Jeszcze jedna dronka została? Ty, dobra.
Zamieniam się w tak.
Potrzebujemy więcej.
Kolejny transport opuścił stację. Dopilnujmy, żeby zaliczył spóźnienie.
Streszczaj się.
Aura asymilacji jest już gotowa. Potrzebujemy więcej nadrządców. Za mało minerałów.
Mów, czego chcesz. O co chodzi?
Tędy idzie pociąg. Tędy chyba.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Odważnie. Tak?
Mi się wydaje, że tędy.
Baza naszych sojuszników jest zagrożona.
Gdzie on ma to wejście do tego Tutaj.
Ewolucja. Nasze wojska są atakowane.
Potrzebuję odpowiedzi. Tak?
Skupisko uli jest atakowane.
Poradzi sobie.
Nasi cel główny zniszczony.
Tu jest pociąg.
Cel załatwiony. Streszczaj się. Mów. Jestem rojem.
Ultraliski są po prostu świetne i nie ma co o tym więcej mówić.
Następuje regeneracja. Uleczy armię.
I tyle w temacie.
Skupisko uli celem ataku. Wyeliminować nadciągających wrogów.
Streszczaj się.
No, dobra, dwie. No dobra, potrzebuję trochę więcej tych jednak dronek.
O co chodzi?
Dobra. Początek jest ciężki, ale wyszliśmy na prosto.
Zaszłam tak daleko. Mów.
Unieruchamiająca fala jest już dostępna.
Biomateria wroga zapewni nam surowce. Potrzebuję odpowiedzi.
Nasi sojusznicy walczą.
Twoja królowa... O co chodzi?
Skupisko uli jest atakowane.
Tak? Mów.
Zobaczcie, że tak mało mówię, ale zacząłem się skupiać bardziej na tym, co muszę tu zdziałać w tym wszystkim. Te dwa ulepszenia są upierdliwe, jak się... O, idzie pociąg.
Zamieniam się w słuch. O co chodzi? Potrzebuję odpowiedzi.
Przekazywanie sił regeneracyjnych zergów.
Nasi sojusznicy walczą.
Leczenie w toku.
Jestem rojem.
Klient jest gotowy zapłacić ekstra, jeśli zniszczymy pociągi na południowym torze. Załatwcie je. To Amon się wścieknie, a ja będę zadowolony. Wszyscy na tym skorzystamy.
Cel główny został zniszczony.
Ucieczka nieudana. Nieefektywny plan.
Ewolucja zakończona.
Odważnie.
Baza naszych potrzebujemy dodatkowych nadrządców.
Odważnie.
Nasze wojska są atakowane.
A, po pociąg.
Zamieniam się w słuch. Jestem rojem.
Następuje
Zaczyna się walka.
Ukończono zadanie dodatkowe.
Wróg kieruje się w naszą stronę. Mam nadzieję, że jesteście gotowi.
I tak i nie.
Potrzebujemy więcej Wespanu.
O co chodzi? Odważnie. Zamieniam się.
Nasze wojska są atakowane.
Złapałam wroga. Zabić ich.
A!
Zaszłam tak daleko. Wykorzystamy ciała naszych wrogów jako surowce.
Ghosty.
Przekazywanie sił.
Ich magazyny muszą teraz świecić pustkami. Zostało już niewiele pociągów.
Nasi sojusznicy walczą.
Zamieniam się w słuch.
Nasze wojska skupisko uli jest atakowane.
A, oni to zniszczyli, koniec końców.
Ewolucja ukończona. Potrzebujemy więcej Wespanu.
No to przecież produkuje Wespanu dużo.
Dobra.
Nasze wojska są atakowane.
Jakoś nie...
Wróg nadciąga. Trzeba bronić skupiska uli.
O. Najpierw to my się skupmy na tym, ziomek. Ziomku, burku.
Potrzebuję odpowiedzi.
Królowo, aura asymilacji jest gotowa.
Pora zasymilować trochę surowców.
Następuje regeneracja. Uleczy armię.
Nasi cel główny został zniszczony.
Trafiłem w pociąg, akurat nie o to mi chodziło, ale spoko.
Rój dopadnie każdego.
O, to jest właśnie Brutalisk, o którym mówiłem w poprzednim. I tam jeszcze był Lewiatan. Mogliście nie widzieć, ale tam jeszcze był Lewiatan.
Przyjemnie się z wami pracowało.
Czy nawet parę Lewiatanów. Więc wymaksowany Abathur może być bardzo skuteczny, jak ktoś ogarnia. Dobra, jak stoimy z doświadczeniem? Mutator tygodnia. Nice. Nice, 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 nice. Już tyle? Szkoda. Myślałem, że może będzie trochę więcej. Dobra. Nowy Zergling dla mnie. A i potem Ultraliska mogę ulepszyć dzięki temu. Okej. Statystyki zniszczone. No więcej. On więcej stworzył. Więcej zebrał znowu. Więcej zadał. Nie wiem czemu. Ale Kerrigan zada więcej niż on tam zdziałał. Przez najwyższe stadium ewolucji. A! No on tam miał ich, nie wiem, może ze 3 albo 4. To myślę, że Abathurem dobrze byłoby mieć mały oddział i po prostu go wymaksować do brutalisków i lewiatanów. Ale tylko moje małe zdanie. Tak wyglądała w tym przypadku Kerrigan. Mam nadzieję, że w miarę wam się to podobało. Trzymajcie się, ludzie, i jeszcze raz miłego dnia.